Teraz zapowiadany wywiad, jakiego prezydent Gruzji Micheil Saakaszwili udzielił w Tbilisi wysłannikowi Polskiego Radia Wojciechowi Cegielskiemu oraz dziennikarzom Sunday Times, Corriere della Sera i Le Figaro.
Mr. President, Panie prezydencie, dlaczego zdecydował się pan zaatakować Osetię?
There was no other option. We never thought Ossetians would escalate.
Bo nie było innej możliwości. Nie przypuszczałem, że eskalacja napięcia może pójść z Osetii.
Never. Frankly, I had the impression that Russians were going to attack us because Russians all the time mentioned about this Kodori group.
Uczciwie mówiąc, spodziewałem się raczej, że Rosjanie zaatakują nas od strony Abchazji.
They were saying, get out from Kodori.
Rosjanie przez cały czas mieszali tam w wąwozie Kodori. Mówili, że mamy się stamtąd wynieść.
So signed deal with them. I warned about this Secretary of State Condoleezza Rice.
Podpisali nawet porozumienie. Powiedziałem nawet o tym sekretarz stanu Condoleezzie Rice.
I asked her, I told her, we think they are going to attack us from Kodori.
Mówiłem jej, że zdaje się, że Rosjanie chcą nas zaatakować z Abchazji, ale ona odpowiedziała, że byłby to ogromny błąd strategiczny Rosjan.
She responded to me clearly that was a strategic mistake of the Russians. But that was our exchange. We were expecting them from there. Why I didn't expect them to escalate for simple reason.
Dlaczego nie spodziewałem się Osetii?
First of all, I thought that South Ossetia was populated a chessboard, so you know it's militarily more complicated.
Bo po pierwsze, etnicznie patrząc, to wygląda jak plansza szachowa, więc i militarnie to nie takie proste. Po drugie, atak z Osetii oznaczałby również atak na stolicę, a nie przypuszczałem, że oni będą chcieli posunąć się do tego.
And then I always thought attacking South Ossetia meant coming to the capital, and I didn't think they would be that blunt to come to the capital. But the problem was that they started to escalate so fast, and they started to attack, and before they would do provocation, but they would stop.
Problem polega na tym, że ta eskalacja z ich strony poszła bardzo szybko. Do niedawna byłoby ich stać na prowokację, ale krótką. Zrobiliby coś i przestali. Ale teraz osetyjski prezydent Kokoity wrócił z Moskwy i nie tylko rozpoczął prowokacje, takie jak próby zamachu na naszych policjantów czy ostrzał naszych pozycji.
After a while, they would do something and stop for it. This time, Kokoity came back from Moscow, and not only started the provocation, like before that he tried to blow Sanakoyev and our policemen and shot out our positions, but he started saying, and he said we should clean South Ossetia of these criminals, and which from his language is translated as an ethnic cleansing.
On zaczął mówić bardzo niebezpieczne rzeczy. Powiedział, że trzeba wyczyścić Osetię z kryminalistów, co w jego języku oznacza czystki etniczne. A czy przewidywał pan, co Rosjanie zrobią w tej sytuacji?
Of course, they were already coming.
Oczywiście wiedziałem, że oni idą w naszą stronę.
We had two options, not to resist or to resist.
Mieliśmy do wyboru stawić opór albo nie.
I was told they were already in tunnel. But the point here is, of course they were coming.
Wiedziałem, że oni już są w tunelu, wiedziałem, że jadą czołgami w naszą stronę i że w tym samym czasie widać ruchy ich wojsk również w Abchazji.
And of course, not only from there, and at the same time they were moving from Abkhazia as well, because it took exactly them as much hours as it takes to just moving immediately after deploying from here.
Te ruchy zabrały im zresztą na tyle mało czasu, że wiadomo było, że oni już wcześniej czekali na rozkazy. Gdyby nasze wojska nie zatrzymały ich tam na 48 godzin, to oni zajęliby Tbilisi.
And the point here is, if our troops hadn't contained them for 48 hours there, they would have overrun Tbilisi.
A nie próbował pan powstrzymać Rosji w inny sposób, na przykład z pomocą Zachodu?
I didn't have good intelligence, neither did our friends. We asked for CIA, we asked them, can you tell us, because we knew that they were bringing tanks to the border.
Powiem tak, nie mieliśmy wtedy zbyt dobrych informacji wywiadowczych. Nasi sojusznicy też nie. Powiedzieliśmy w CIA, że Rosjanie koncentrują czołgi na granicy, że ten cały batalion remontowy w Abchazji to zaczątek wojny, a 2 dni przed inwazją Rosjanie powiedzieli Osetyjczykom, że to oni przejmują teraz dowodzenie.
We knew that the railway was prepared to bring in, to start invasion in Abkhazia. We knew that 2 days before this invasion, Russian border came in and told the Ossetians, you are out now, we are taking control of the tunnel.
Ale co Ameryka miała w tej sytuacji zrobić? Trudno przecież było spodziewać się, że wkroczą tu amerykańscy żołnierze.
We knew all that, and we told the Americans I mean, what could they have done?
Dlatego spodziewaliśmy się, że w ostatniej chwili porozmawiają z Rosjanami i odwiodą ich od wojny.
We didn't expect American troops to enter here. The only thing which we expected them to do, and they were trying to do it very frantically last minutes and last hours to tell the Russians, why don't you intervene and stop it?
Potem Rosjanie powiedzieli, że nie kontrolują już separatystów, że ci postradali zmysły.
And what happened, the Russians told us, we no longer control separatists, they are out of their mind.
Generał Kulachmetow powiedział, że Rosjanie nie mogą ich powstrzymać, bo tamci działają za plecami sił pokojowych.
General Kulakhmetov, who was the head of Russian peacekeepers, said they are firing behind the positions of peacekeepers, we cannot stop them.
Wtedy zaproponowaliśmy ich ambasadorowi Popowowi spotkanie i rozmowy. Nasz minister Jakobaszwili był na miejscu w Osetii, ale nikogo nie zastał.
Then we called the ambassador Popov to ensure the talk, because our minister was there for the talk, and nobody would meet.
Kiedy więc zadzwonił do Popowa, okazało się, że ten złapał gumę na przedmieściach Cchinwali. Jakobaszwili zapytał go, czy nie ma zapasowego koła, a ten odpowiedział, że ma, ale też jest przebity.
And we asked Popov, why don't you go there? Popov went there, and when Yakobashvili called him and said, I'm waiting for you, he said, I have flat tire. Then Yakobashvili tells him, well, don't you have spare one?
And he says, well, spare one is also flat.
So what West should...
Co zatem teraz Zachód powinien zrobić, by Rosjanie wyszli z Gruzji?
This leadership in Russia, they are not communist ideologues or something.
Ci, którzy rządzą Rosją, to nie są już ideolodzy komunizmu czy stalinizmu. Ich ideologią jest nacjonalizm i pieniądze.
They are people who
Ale ich pieniądze są właśnie na Zachodzie. Oni tam posyłają swoje dzieci do szkół czy na wakacje.
their money is in and they
Chcą, żeby Zachód ich szanował, bo to nie są ludzie z Korei Północnej.
the West, they West, respect, but these are not North Koreans.
Mają swoje interesy na Zachodzie, a z drugiej strony pogardzają tym właśnie Zachodem.
They
Są przekonani, że Europa zawsze będzie się ich bała i że mogą nią manipulować.
vested interest in being part of international community. President Putin himself told me several times with this war, he said, will Europeans ask for you in the Caucasus or what?
Jeszcze przed tą wojną prezydent Putin wielokrotnie się ze mną spotykał. Zapytał mnie kiedyś wprost, czy myślisz, że Europa przyjdzie ci z odsieczą na Kaukaz? No i wydaje się, że miał rację.
He was right.
Are there any decision in last...
Czy żałuje pan jakiejś decyzji z ostatnich dni?
No, because we had no choice.
Oczywiście, że nie. Nie mieliśmy wyboru. Rosja przygotowywała się do tej inwazji od wielu miesięcy. Nie byliśmy w stanie tego uniknąć.
Many months. There is no thing we could escape.
Ich ludzie czekali na rozkaz od kilku miesięcy.
This was well-planned invasion.
Jeden z rosyjskich generałów powiedział ostatnio dziennikarzom France 2 w Gori, że na rozkaz wejścia do Gruzji czekali od 15 czerwca i że są już nieco zmęczeni.
All these people were coming. Yesterday, French journalist from France was told by Russian officer in Gori, we've been waiting for order for him to invade Georgia since 5th of June, and we are very tired. Before Bucharest, I warned
Przed szczytem w Bukareszcie ostrzegałem Zachód, a na pierwszej stronie Financial Times był nawet tekst, że jeśli NATO nie da Gruzji mapu, Rosja będzie eskalować.
saying that, look, you don't give us that, Russia is going to escalate.
W dyplomatyczny sposób chciałem wtedy powiedzieć, że grozi nam wojna i że trzeba coś w tej sprawie zrobić.
That was my diplomatic war, the conflict, do something bad.
When you met here in this building with Condoleezza Rice,
Kiedy w tym budynku spotkał się pan z Condoleezzą Rice, rozmowy o zawieszeniu broni trwały aż 5 godzin.
We also talked about the reconstruction, but also it's important to understand that she was calling a lot of French, because this ceasefire agreement is very ambiguous and unclear.
Tak, bo rozmawialiśmy też o odbudowie, a należy przy tym pamiętać, że ona wielokrotnie dzwoniła do Francji. To całe porozumienie jest bardzo nieprecyzyjne. Zresztą widać to teraz, kiedy Rosjanie wycofują się z Gori, ale rozstawiają się na pozycjach dookoła Gruzji.
And what's really happening now is that Russians look like they are going to withdraw from Gori, but they are putting positions all around Gori.
Razem z panią Rice próbowaliśmy więc zinterpretować poszczególne zapisy. Najpierw musieliśmy usłyszeć interpretację prezydenta Sarkoziego, a potem zinterpretować z kolei jego słowa i uzgodnić naszą wspólną wersję.
With Rice, we were trying to interpret with the French, and we got first we met by Sarkozy interpreting agreement, and then interpretation of this interpretation again as a result of our conversation with Rice.
Dlatego Condoleezza Rice co chwilę wychodziła dzwonić do Sarkoziego.
That was what happened.
Oni oboje byli zresztą po naszej stronie.
And she was back and forth calling, and that was the whole thing. I mean, she was totally on our side. French were also trying to us favor, but the problem is that Kouchner went with the 4 points that were pure ceasefire to Moscow.
Problem jednak w tym, że francuski minister Kouchner pojechał do Moskwy z czteropunktowym planem, który był czystym zawieszeniem broni, a Sarkozy wrócił już z sześciopunktowym planem, w którym ostatni punkt oznaczał dyskusję na temat statusu Abchazji i Osetii.
And they came back from Moscow with Sarkozy with 6 points, where number 6 was opening status negotiation for South Ossetia and Abkhazia, on which I flatly refused.
Wówczas odmówiłem. Powiedziano mi, że jeśli będę się opierał, Rosjanie wjadą do Tbilisi.
I said, and then they said, well, the Russians were menacing, if you don't sign status, we come to Tbilisi.
Odpowiedziałem, proszę bardzo, bo ja nie podpiszę żadnego podziału terytorium.
I said, I'm not coming to Tbilisi. I'm not signing any legal concession on the territories. If
but you have signed it.
Ale podpisał pan. Tak, punkt szósty został odłożony na później.
they deleted the status issue, but they left number 5.
Tyle, że był jeszcze punkt piąty, który otwiera ogromne możliwości pogwałceń terytorialnych.
And number 5 opens huge possibilities for abuse.
Rosja chciała mojego podpisu na rozbiorze Gruzji, ale go nie dostała.
And that's what is happening. They already wanted to get my signature for, you know, the taking of the territory.
Jednak punkt piąty daje im pole do manewrów i manipulacji.
They didn't get it. But number 5 gives them opportunity to maneuver, manipulate.
So what was The point in you were convinced and decide to sign this agreement.
To co w takim razie ostatecznie skłoniło pana do złożenia podpisu?
Look, I mean, can you imagine President Sarkozy coming
If we talking, for example,
A wyobraża pan sobie, że Sarkozy wyjeżdża stąd i ogłasza, że Gruzja odmawia podpisania zawieszenia broni?
and saying Georgia refuses to sign ceasefire? I mean, who would have understood?
Przecież nikt by tego nie zrozumiał, a wszyscy by na nas naskoczyli.
Everybody would have jumped on us that
A to by jeszcze bardziej dało Rosji wolną rękę, bo Kreml powiedziałby, myśmy chcieli, a Gruzja nie.
that would have given even more free hand to the Russians saying that because we wanted the point here is that it's so badly interpretable that now it's totally upon the goodwill of the Russians.
Sęk w tym, że jest na tyle duże pole do interpretacji, że wszystko zależy od dobrej woli Rosjan.
what do you think, what kind of consequences will have the support President Kaczynski gave you, which was present here, and he was speaking to the...
Jakie konsekwencje będzie miało poparcie, jakiego udzielił panu prezydent Kaczyński, kiedy był tutaj i przemawiał na wiecu?
It had huge psychological impact.
To ma duży wpływ psychologiczny. Jestem za to wdzięczny prezydentowi Kaczyńskiemu i Radkowi Sikorskiemu, który także tutaj był. Ci ludzie wiele ryzykowali. Ich dylemat polegał na tym, że przyjechali tu, by stanąć razem z Gruzją, ale Rosja równie dobrze mogła wejść do ich krajów.
They come here to stand with Georgia, but Russians can as well go to And there was a big debate.
Tam były przecież wielkie debaty, czy powinniśmy pojechać do Tbilisi i poprzeć Gruzję, czy też zająć się sobą i nie irytować Rosjan.
Shall we go and fight somebody else's battle, or shall we try to take care of ourselves and not irritate You know, this was a very brave act of defiance, the fact that they came here and stood with us, because basically they said to the rest of the world, no matter what, we will stand together.
To, że oni tu przyjechali, było aktem wielkiej odwagi, bo powiedzieli światu, że niezależnie co się stanie, będziemy razem.
We have this 100 Estonian volunteers
Mieliśmy tutaj również setkę wolontariuszy z Estonii, którzy stali wokół parlamentu.
coming in and standing around Parliament.
Wielu innych też chciało przyjechać, bo mówili, że może nie mają broni, ale chcą pokazać swoją solidarność.
And there were many others. People say, no, we don't have much weapons, but something because this is that.
Gruzini zapamiętają takie obrazki. W 1921 roku, kiedy wkroczyła tu armia radziecka, nikogo to nie obchodziło.
And I think they say like remember.
Liga Narodów potępiła ZSRR 2 miesiące później, jak już się o tym dowiedziała.
League of Nations condemned them 2 months later because the news reached the League of Nations in Geneva.
What is your future?
A jaka jest pańska przyszłość teraz?
Nino Burjanadze told
Nino Burdżanadze, była szefowa parlamentu, zapowiada, że będzie musiał pan odpowiedzieć na trudne pytania.
will face tough question. Opposition, I'm sure opposition will talk about your resignation.
Opozycja z pewnością będzie domagać się pańskiej rezygnacji.
This is a democracy.
To jest prawo demokracji, a opozycja od początku mówi o mojej rezygnacji.
Opposition has been talking about my resignation all the way through. But we got landslide in parliamentary elections in May.
W maju mieliśmy przyspieszone wybory parlamentarne.
I think that was the last point that finally pleased the Russians.
Zwycięstwo mojej partii ostatecznie wówczas rozsierdziło Rosję, a opozycję trzyma z nimi, zwłaszcza radykałowie, bo chodzi im o stanowiska.
The Russian patience. That's what opposition is all about, especially the radical one.
Nie jest to zatem nic, czym powinniśmy się przejmować.
It's very similar. About so it's you know, nothing we shouldn't worry about this.
Opozycja żąda mojej dymisji od 5 lat, kiedy jestem prezydentem. Ale jest też na szczęście inna opozycja.
This is the permanent demand of opposition for the last 5 years I'm in power as well.
Ta w parlamencie jest bardzo konstruktywna. A jeśli ktoś mówi, że będę musiał odpowiedzieć na pytania, no to ma rację.
But you know, there are different oppositions.
Robię to przecież od początku urzędowania i to nie jest niczym nowym.
The one inside parliament has been extremely and some of them outside parliament have been constructive as well.
W każdym sondażu większość społeczeństwa opowiada się w tej kwestii za rządem. I to jest bardzo istotne, bo przecież Rosjanom właśnie to chodzi, by zmienić tutaj władzę.
You know, if somebody's saying I have to face questions, of course we'll face questions. I've been responding to questions all the time, way through, and this is nothing new.
Aren't you afraid that now, after a few weeks or few months of starting to rebuilding Georgia, they will start also the discussions about will you have to resign or not, who is to blame for this war?
A nie obawia się pan, że za kilka tygodni czy miesięcy zaczną się dyskusje, czy nie powinien pan zrezygnować i kto ponosi winę za tę wojnę?
As I clearly told you, this discussion has been going through my presidency.
Powtarzam zatem, że te dyskusje toczą się od początku mojej prezydentury.
This is nothing new.
Oczywiście zgadzam się, że jest to najbardziej krytyczny moment mojego urzędowania, ale ludzie lepiej niż zachodnie media rozumieją, że to Rosja zaatakowała Gruzję, a nie my, Cchinwali.
This is very critical period. They know more than foreign that this was Russia on Georgia, not our attack on Tskhinvali.
To nie jest kwestia, co mówi koalicja czy opozycja. To kwestia obecności Rosji tutaj.
It's not about presidency versus opposition that.
Prezydenci się zmieniają, ja sam nie mogę już ponownie kandydować.
It is about Russia basically not going after president.
Ale Gruzja musi być niepodległa, a Rosjanie widzą, że dopóki jestem u władzy, Gruzja będzie niepodległa, a próba zmiany to ich największy błąd.
Presidents will change. I have 5 years term and then I cannot run in the constitution. Me staying in Par with basically Georgia's independence. And that was their strategic mistake.
Z prezydentem Gruzji Micheilem Saakaszwilim rozmawiał w Tbilisi nasz specjalny wysłannik Wojciech Cegielski.